I na początku zaczniemy nietypowo, ponieważ utwór, którym, który teraz zagramy, mieliśmy zagrać jako bis, ale w sytuacji niestety, która się wczoraj wydarzyła, ponieważ odszedł człowiek, który był legendą polskiego jazzu, człowiek, który wykształcił pokolenia, człowiek, który, na którym kształciłem się między innymi ja oraz moi koledzy z zespołu Staszek Sojka. Zagramy dla niego utwór. To będzie utwór, który będzie naszym hołdem, e, który chcemy tu przekazać w Rybniku. Panie Stanisławie, Kraków dla ciebie w Rybniku. Posłuchajcie naszej wersji wielkiego przeboju Stanisława Sojki.
Ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz. Kiedy szukasz, gdzie twój kąt, a przytulny dom jest wiele mil stąd. Nie zapomnij, bo popełnisz błąd, że ty druha we mnie masz. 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 Kiedy masz kłopot, diabeł z nim, pomocy trzeba ci, wal jak dym. Razem trzymajmy się, przekonasz się, że ty druha we mnie masz. Ty druha we mnie masz. Niektórym wydaje się, że są dużo lepsi, silniejsi i tak dalej. Lecz żaden z nich na pewno nie ma pojęcia, że ja, ja kocham cię z biegiem dni i lat. Ta przyjaźń bez przerwy trwa, że ja i ty złe i dobre dni. Ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz.
To była oczywiście piosenka You Got a Friend in Me, czyli Ty druha we mnie masz. Panie Stanisławie, mam nadzieję, że nas pan gdzieś tam słyszy. A